Przyjechał pan specjalnie na walkę Adama. No, jakie wrażenia?
No, przykro, że przegrał. Niestety skończyła się jego passa dobra, ale no, boks dla niego jeszcze się nie kończy i będzie miał jeszcze na pewno szansę. Musi wyciągnąć wnioski, zrobić analizę walki i myślę, że będzie wróci silniejszy.
Mhm. Mhm. Bo sport to też nie tylko wygrana, ale też jest ważne, wiadomo, jak się podnosisz po porażkach. Pan był w różnych sytuacjach w życiu, zawsze pan do przodu dążył i jaką pan by dał radę Adamowi na dzień dzisiejszy?
Taką, jaką wszyscy dają każdemu sportowcowi. No, prawdziwego sportowca poznaje się, jak się podnosi po porażkach i czy wyciąga wnioski z porażek.
Mhm.
Dlatego jest pierwsze, kto wie, może ta porażka była potrzebna, żeby on stał się jeszcze lepszym bokserem. Dlatego teraz myślę, że w najbliższym czasie dowiemy się, czy Adam wyciągnie wnioski i coś poprawi.
Mhm. Pan był w Waszyngtonie, przyjmował pan polskie dzieci, tak? Może pan coś powiedzieć o tej akcji? Co to za dzieci, skąd przyjechały?
To były najlepsi uczniowie mojej szkoły, którzy przyjechali do Waszyngtonu w ramach nagrody za to, że są najlepszymi uczniami i za frekwencję, za obecność w szkole.
Mhm. Mhm.
I cieszę się, że mogłem gościć. To była grupa 20 dzieciaków z dwóch ostatnich lat.
Mhm.
I cieszę się, że mogliśmy pokazać dzieciakom trochę amerykańskiej kultury i mecz koszykówki na najwyższym poziomie.
Mhm. I jak ważna jest dla pana praca charytatywna i właśnie praca dla dzieci, bo już pan nie gra w koszykówkę, więc jak gdyby to jest dużą częścią pańskiego życia.
To jest już część mojego życia i myślę, że będę kontynuował to dalej.
Mhm.
Sprawia mi to dużo przyjemności i mam nadzieję, że będę to robił jeszcze na jeszcze większym poziomie.
Mhm. A kiedy będą własne dzieci?
Nie wiem, to jak się pojawią, to się pojawią.
Dobrze, a media plotkarskie wspominały, że pan się zaręczył. Czy jest to prawda?
Ja się zaręczyłem?
Tak.
To nic o tym nie wiem.
Ale zaręczyła się pana była partnerka, pani Alicja. Czy pan życzy jej szczęścia?
Tak, życzę jej szczęścia.
Dobrze. Czy będziemy pana widywali na innych walkach bokserskich Adama?
Na pewno jak będą walczyli Polacy, na pewno jak Adam będzie walczył, to na pewno zrobię wszystko, żeby wspierać Adama dalej i miejmy nadzieję, że wróci na wysoki poziom.
Mhm. Czy pan ma szczególny sentyment do boksu ze względu na brata, czy to nie ma znaczenia dla
Nie, ja mam sentyment do tego, że walczy Polak i przyjeżdżam tutaj wspierać Polaka, a przede wszystkim dobrego kolegę, który no również mnie wspierał na meczach i jest to bardzo miłe, że tak duża grupa ludzi przyjeżdża tutaj oglądać Polaka, który walczy na najwyższym poziomie.
Mhm. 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 Tak. Że jak pan słyszał ten polski hymn na amerykańskiej ziemi, przeszedł pana trochę dreszcz, że tak powiem. Wróciły stare emocje.
Było miło, na pewno było miło z tego względu, że już nieraz miałem szansę ten hymn słyszeć i cieszę się, że teraz doszło do takiej sytuacji, że byliśmy na meczu bokserskim, gdzie mogliśmy taki hymn usłyszeć.
Tak. Mhm. Mhm. Dobrze, dziękujemy.
Dzięki. Widzisz?